Lepiej nie mogłam trafić, może i złota rybka to nie była, ale równie rozmowna.
Powiedz ty mi, a skąd ty jesteś i co takiego reklamujesz?
Tak, ja konkretnie jestem z Warszawy, jestem studentem na pierwszym roku ichtiologii i akwakultura U W M na Wydziale Bioinżynierii Zwierząt i głównie się zajmuję rybami. Mam przedmioty, na których właśnie uczymy się na żywych rybkach.
No i fajnie jest.
Fajnie jest, tak.
Festiwal Nauki, czyli Dni Otwarte dla Uniwersytetów, to wydarzenie, które w Liceum Ogólnokształcącym imienia Jana Bażyńskiego w Ostródzie miało miejsce po raz trzeci. Kilkanaście uczelni wyższych z terenu północnej Polski przygotowało warsztaty, stoiska i spotkania. Wszystko z myślą i dla młodzieży.
Jest to impreza powiatowa, impreza pod patronatem pana starosty Andrzeja Wiczkowskiego. Zaproszenia poszły do wszystkich szkół z naszego powiatu, czyli też do szkół morąskich, do szkoły w Dobrocinie. Również zaproszone zostały szkoły prowadzone przez inne organy niż, niż starostwo, czyli do, do szkoły salezjańskiej, czy też do szkoły mistrzostwa sportowego.
To więcej niż cenne doświadczenie. Dziś wielu marzy o zostaniu youtuberem czy influencerem. Wszystko tylko nie nauka. Dyrektor czuje niepokój.
Wydaje mi się, że, że mamy inny kryzys, bo ostatnie kilka lat pokazuje, że młodzież nie chce iść na studia. Że coraz więcej osób zdaje maturę i znajduje sobie pracę. Okazuje się, że, że te pieniądze są, które można zarobić po maturze, są tak zachęcające, że, że te studia odkładają, odkładają na dalszy czas.
Zaglądamy, co w ofercie mają poszczególni edukacyjni wystawcy.
Jesteśmy z Collegium Medicum Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Nasz kampus znajduje się w Bydgoszczy. E, Znajdują się u nas trzy wydziały: Wydział Lekarski, Wydział Nauk o Zdrowiu, Wydział Farmaceutyczny. E, W ramach tych wydziałów prowadzimy kilkanaście kierunków, między innymi jest to właśnie kierunek lekarski, kosmetologia, biotechnologia medyczna, analityka medyczna, ale także pielęgniarstwo czy położnictwo.
Interesują nas kierunki i to, co po nich może się wydarzyć. Oczywiście, zawód zawodowi nierówny, ale jeśli dobrze wybierzemy, czeka nas bogata przyszłość.
Główny Urząd Statystyczny robi takie zestawienie. To absolwenci naszego wydziału mają najwyższe zarobki w całym woje-, w całej północnej Polsce. Jest jeden, jedna specjalność tylko na Politechnice Gdańskiej, gdzie studenci zarabiają więcej, ale to jest tylko jedna specjalność, a ogólnie nasz, po naszym wydziale zarabiają najwięcej i tu mówimy tylko i wyłącznie o tych, em, absolwentach, którzy idą pracować na lądzie, bo, bo zarobki na morzu są no, razy powiedzmy stawka dolar Co najmniej, tak? Więc no ja tylko powiem, że na przykład, bo ja też prowadzę kursy na starszych mechaników okrętowych i nasi absolwenci często po pięciu, sześciu latach już takie kursy, już idą na takie kursy, żeby zdobyć ten najwyższy dyplom morski. No to zarobki tam to jest nawet dwadzieścia dwadzieścia dwa tysiące euro miesięcznie, więc to, to robi robotę, nie?
Okej, a co uważa młodzież? Czy faktycznie dziś liczą się tylko pieniądze, a ambicje coraz częściej chowa się do kieszeni?
Przyszliśmy z innej szkoły tutaj nawet.
A z jakiej?
Ze Staszica. Przyszliśmy, oglądamy, bierzemy coś, rzeczy, gadżety.
A jakie, a jakie kierunki najbardziej interesują?
Nie wiadomo na razie.
Jest to bardzo ciekawe doświadczenie. Można się tu wiele dowiedzieć i e, zrozumieć, gdzie chce się iść, czego tak mniej więcej szukać w przyszłości.
A w przyszłości czujesz, że będziesz chciała studiować, czy, czy właśnie jaka to jest teraz pogoń? Za pieniądzem, za studiowaniem? Co, co przeważa?
Raczej za pieniądzem niż za studiowaniem, aczkolwiek ja będę studiować, no nie mam w sumie zbytnio wyboru.
Tak jak dla mnie maturzystki jest to dość ważne, bo sama nie jestem do końca zdecydowana a propos przyszłego kierunku studiów, to czuję, że takie targi mogą mi naprawdę pomóc pod względem przyszłych ważnych wyborów i zadecydowania.
Ja interesuję się architekturą, co jest tu jedną szkołę tutaj znalazłem, która ma ten kierunek, lecz uważam, że no każdy może znaleźć tutaj coś dla siebie.
Samo wykształcenie średnie raczej by nic nam nie dało, a tutaj właśnie mamy możliwość teraz poznania różnych ofert ze szkół e, i poznania tego, co faktycznie możemy robić, tak? Zobaczenia różnych e, możliwości po prostu na ten rozwój.
A, a jakie kierunki ciebie interesują?
No jakieś około medyczne prawdopodobnie.
Nie jest tak źle. Nie każdy kieruje się żądzą pieniądza. Najpierw rozwój osobisty, potem zawodowy. Tak też wielu woli. Dyrektor namawia.
Nawet jeśli nie chcecie, droga młodzieży, studiować, czy potem po studiach, nie wiem, robić tego, co studiowaliście, to warto pójść na studia, warto postudiować i warto skorzystać z tego, co daje samo studiowanie. Nie chodzi o dostawanie piątek, nie chodzi o nie wiadomo jakie tam sukcesy, tylko samo studiowanie, samo takie przełamywanie własnych barier we własnych głowach, samo poszukiwanie czegoś, co do tej pory nie było znalezione, daje taki rodzaj satysfakcji, który, który pozwala lepiej uwierzyć w siebie i, i wydaje mi się być bardziej człowiekiem i, i tak w dużo szerszym stopniu.
I jak wielu zwolenników, tak i sporo przeciwników edukacji jest. Tymczasem przysłowie chińskie uczy nas, że bezużyteczną rzeczą jest uczyć się, lecz nie myśleć, a niebezpieczną myśleć, a nie uczyć się niczego. No to jak kto woli.